Przez zasługi świętego Wojciecha, Chryste, wysłuchaj nas. Już niebawem, dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego kwietnia, obchodzić będziemy doroczną uroczystość odpustową ku czci świętego Wojciecha, głównego patrona Polski, patrona miasta Gniezna, patrona naszej archidiecezji gnieźnieńskiej. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam na uroczystości odpustowe, zapraszam do wspólnej modlitwy, zapraszam do uczczenia naszego patrona, świętego Wojciecha. W czasie tegorocznych uroczystości świętowojciechowych towarzyszyć nam będzie hasło Służyć i dać życie, pielgrzymi nadziei. Pragniemy w ten sposób rozpocząć nasze przygotowanie do czekającego nas Roku Świętego, do obchodów tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego, do świętowania i dziękczynienia za tysiąc dwadzieścia pięć lat metropolii gnieźnieńskiej. Spotykając się razem przy grobie i relikwiach świętego Wojciecha, pragniemy dziękować przede wszystkim za trud głoszenia Ewangelii, którą nasz święty podejmował w swoim życiu, przypieczętowany jego męczeńską krwią. W ten trud wpisują się również nasi misjonarze fideidoniści, którzy pięćdziesiąt lat temu stąd, z Gniezna, rozpoczęli swoją misyjną podróż, aby głosić Chrystusa aż po krańce ziemi. Dziękujemy więc razem za ten misyjny wysiłek naszego Kościoła i prosimy, aby nie brakowało nam tych, którzy nadal głosić będą Chrystusa wszystkim narodom. Serdecznie zapraszam do Gniezna. Bądźmy razem, świętujmy razem uroczystość świętego Wojciecha.